Dzień dobry, cześć, ja jestem Sajmoo i pierwsza rzecz to to, że mam słuchawki. Druga rzecz, gramy dzisiaj sobie w Bed Wars z Namodurem.
Tak, zgadza się widzowie, siemanko. Ostatni cel, czyli 10 łapek do góry udało wam się wbić bardzo szybko.
Dokładnie tak. Dokładnie tak!
Więc jestem bardzo miło zaskoczony.
Dobra, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję w tym kanale i tak, zostaw łapkę w górę.
A dzisiaj
No zostaw, zjedź tam, zostaw. Kiedy sobie tutaj stoimy na generatorze, zjedź i zostaw łapkę w górę. No, a dzisiaj gramy sobie tylko drewno challenge i nie ma naszych sąsiadów Grey, którzy są chyba od strony diaksów. Dlatego my sobie tutaj gramy.
chyba tak.
Tylko jeśli chodzi o bloki, to tylko drewno możemy używać. Resztę, tak jak ja tutaj sobie kupuję, to możemy, ale tylko drewno. Ty, nie musimy lecieć na sąsiadów, bo zostali wyeliminowani.
Ale piecyk, Sajmoo, piecyk.
No tutaj by trzeba było w Forge zainwestować. A ty z drewnem musisz przyjść. A, ty masz.
Mam.
Namodur jeszcze się nie potrafi speed bridge'ować. Starczy? Ty tam tyle chyba poleciało, dobra.
Tak. Nie ma akły naszych, ci, którzy na nasze diaksy szli.
Nie, White szli na nasze diaksy, ale...
Od drugiej strony. A to white, dobra.
No White teraz chyba na diaksy będą szli. Dlatego ja nam załączę szybciutko to.
Dobra, wreszcie mam to. Może to tak dziwnie, kurde, nie kupować, jak to się nazywa?
Ula.
Wełny dla mnie, no.
No. Oj, co ja robię? Lecą na diaksy ci panowie, White'y?
Ta.
Nie, oni... Ty, ja mam pomysł wyeliminować tych White'ów.
No, przydałoby się.
Ej, odłóż do Ender Chesta.
Ale co?
Jeszcze... No, drewno, drewno. W sensie jeden diaks, bo tam widziałem, że...
Ta, odłożyłam, no.
Wiesz, dobra, dobra. To ja czekam sobie na kolejnego Irona, subcio. Kupuję sobie deski, kupuję sobie jeszcze tylko narzędzia lepsze. Oni i tak mają z Irona zbudowane, co ja właśnie robię.
No wiesz, ja mam firebola na przykład.
Ej, to weź dupnij! To weź dupnij Fireballsa.
Dobra, już, tylko...
A...
Co to ty już... Dobra, poczekaj, dupnę. A gdzie jest ich baza?
Nie, nie doskoczę, chodź z drewnem!
Idę.
Czy ja nie doskoczę? Jest! Dobra, nie mają wyrka! Woo! Ty, czemu ja miecz wyrzuciłem? Aj!
Kurde. Kurczę, tak blisko.
Spadł!
No S.
6 emeraldów!
Ile?
6.
To dawaj. Ty, <laughs> chciałem powiedzieć, dawaj obsydian.
Jedną część możemy zrobić. Czekaj, ja sobie...
Nie no, jeżeli chodzi o bloki, to tylko ten, drewno przecież Sajmoo Challenge jest.
No wiem.
Nie, nie możemy obsa.
Aha! Ty to ja sobie seta kupię. A nie, green tu jest, to czekaj. Green ma sharpnessa. Kurde, green może do nas lecieć jak coś.
No mam 27 tego.
Uwaga, green do nas chyba leci.
Nie widzę.
No to nie leci. Ale ja lecę na diaksy, to pewno jest. Pewne.
Chodź tędy, tędy, ja się buduję na te diamenty. Albo nie. Lecę na diamenty od strony Grey.
Ej, tam white i green się cisną, czyli osobę bez łóżka. Ej, przyjdź na diaksy.
Idę na diamenty.
Ej!
Co jest, Sajmoo?
Gość mi zabrał fraga. Nie, mój, dobra. Ale white do nas leci jak coś.
Ty jest!
White u nas jest!
Ty kupiłeś Mining Fatigue?
No dawaj! Musisz!
Jest. Ta, no spokojnie, Sajmoo.
Finał jest z redami! Czaisz to?
No.
Dobra.
Ale taka obudowa łóżka, zobacz. Nie najlepsza.
Wiesz co, ja bardziej bym obudował.
To obuduj. Ja lecę po lód do Grey, po piecyk.
Dobra, dobra.
Tylko nie zabieraj mi tego piecyku.
Ja bardzo tutaj nam kozacko budowałem łóżko.
Ile? Obstawia ile? 16 golda, 48 żelaza.
No zawsze tak jest, zawsze tak jest.
Kupuję sobie zbroję, aż ci powiem.
No. Ej, ja bym poleciał do redów.
No nie wiem, może nawet to dobry plan.
Ale oni mają dobrą budowę łóżka.
Sajmoo, mam jeden głupi pomysł.
Słucham.
Pokażę ci go w bazie.
Ty, my mamy 4 diaksy, ja nam kupuję Sharpnessa.
No to ty tu poleciałeś, spoko. Chodź do bazy.
Ja nam kupuję Sharpnessa, ty nam ogarnij lepszego forge'a.
Lecą, lecą. Redy, redy, redy.
Gdzie?
Do nas.
O nie, ja spadłem, fuck! Się zagapiłem. <laughs> Ale nawet chyba dobrze.
Widziałem go na moście White'a.
Ja wyjdę, ja wyjdę. Jakby był na niewidce, to tak wszędzie bije.
Sajmoo, wiesz co? Popatrz na to. Nasza baza jest teraz potężna.
Co? Oj, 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 a mogłeś zostawić jak... Nie, niepotrzebnie postawiłeś, ale dobra.
Mogę kupić jeszcze jednego później.
A ty już kupiłeś Forge'a. No to ja nam kupię to i to, dobra. Ej, pali się na diaksach Red!
No ja mówiłem, że jest.
Wow! Jest u nas, jest u nas, jest u nas!
Dawaj, dawaj go golem.
Dawaj go golem!
Golem go pocisnął. Let's go.
Ej, weź bardziej obuduj. Pliska.
Nie no, bez przesady, Sajmoo. Mam mało niestety goldzika.
Ja mam kolejny... Ty, ile ja mam Irona w Enderze? Gościu, co ty tu zniszczyłeś?
Ale gdzie? Ten, wiesz, jak ten golem pomógł? Nawet nie uwierzyłbyś.
Ej, weź przyjdź na diaksy, zostawiam 3.
Dobrze.
Wow, co on tu odwalił w ogóle?
Tam fireball jumpy nawet robił przez chwilę.
No. Ej, dobra. Wiesz, gdzie ja bym poleciał?
Nie.
Do redów i nawet to robię. <laughs>
No a ja trochę mocniej może obudowałem łóżko.
Podwójne są będzie dla ciebie na seta jak coś.
Jest! Udało się. No mamy fajnego ziomka, golema.
Dokładnie tak. Weź tam załącz trapa.
O, widzę. Dobra, pójdę.
Znowu do nas leci. Znowu do nas leci. Ale dopiero jest...
Sajmoo, no ja przecież...
U greenów dopiero jest. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojny łeb.
No to jakbyś powolutku wracał, no to wiesz.
Ja już właśnie lecę z 8 M-sami. Ej, a zróbmy taki wyjątek na obsydian.
Nie. Sajmoo, challenge to challenge. Challenge to challenge, przepraszam cię.
Ej, zróbmy wyjątek na obsydian, no.
No nie no, Sajmoo. Challenge to challenge, <laughs> naprawdę.
No dawaj, no Namodur.
No ja się nie zgadzam. Jak chcesz, to możesz przegrać challenge, nie ma problemu.
Dobra, jak coś avoiduję. No la, 2 golda. W sensie 2 gold, no golda. W sensie drewna.
Ja mam 27 w tym momencie.
Dobra, słuchaj, nie.
Idziemy im rozwalić łóżko, Sajmoo, bo to tak nie może być.
Ale ja muszę to zrobić. Ja muszę postawić obsydian.
Sajmoo! Nie, no.
A zresztą został jeden z nich.
Widzicie, widzowie? Widzicie? Sajmoo tego challenge'u nie zrobił. <laughs> A ja jeszcze się dalej trzy.
Możecie mnie obrażać w komentarzach, ja was nie zbanuję. Możecie mnie obrażać w komentarzu, ale musiałem.
Chciałem tylko pozdrowić po prostu.
Ale to był jedyny wyjątek, Sajmoo. Nic więcej nie kupujesz.
No właśnie, ja wiem o tym. Dobra, ja lecę teraz dla ciebie na seta. Po seta w sensie.
Kupuję trzecią... Nie, to już za drogie. Chciałem kupić...
Przyszedłeś na te diaksy po te 3 diaksiki?
A, byłem tam.
Ej, gdybyś nam kupił drugiego prota.
Lecę na diamenty. No właśnie nie mam na niego. Lecę na diamenty od Redów.
Jeden jest u Aqua Red, a drugi też leci.
Sajmoo, musisz wrócić, bo ja teraz nie jestem u nas w bazie.
Spokojnie. A gdzie ty jesteś?
U Grey.
Ty! Wróć się! Proszę!
Dobra, no wracam się. Widzę go!
Kurde!
Sajmoo, nie dam rady.
Mają po 10 HP łącznie. Spokojnie, jestem za 3 sekundy.
3, 2, 1, jest. Dawaj, golem nam zniknął, kurczę. W najgorszym momencie.
Dobra, nadal mają po 13 HP.
Mam fireballa.
Chociaż żeby jednego zabić!
Dawaj go.
Refa zjadł! Do Wojda!
No ja jestem w Wojdzie. Spadłem.
Czemu spadłeś? Spokojnie, mamy obsydian, a oni nie.
Nie, jakby
Mamy przewagę.
zwojdowałem jakby specjalnie, żeby ten się wrócić, bo myślałem, że idą.
Oni mają refile, to tak nie ma co grać.
Ty, właśnie, a my też możemy refa sobie kupić chyba, co nie?
A, lamusie! No chodź tu teraz.
Sajmoo.
To taki cwaniak byłeś, a teraz to co? No chodź tu.
Ja ich zapraszam do nas do bazy, Sajmoo.
No nie, jak blisko, kurde! Namodur musi to zrobić.
Wiesz, Namodur nie zrobi, Namodur się zbytnio boi.
Aha, okej.
Zobacz, co Namodur ma w rączce. Jajo.
Aha.
Idą.
Tak? Ja kupuję sobie lepszy miecz.
To no dawaj firebola, dawaj go firebola. Firebole. W nasze łóżko. Oj, oj.
Oj, wiecie, że za długo tak nie pożyjecie, panowie.
Panowie, panowie.
Że ja kupuję całe
Ty! Rozwalili obsa. Miałem laga takiego, ale już się odbagowało. Myślałem, że nam rozwalili obsydian.
Jak coś mamy, mam 4 fireballse. A gdzie oni w ogóle są?
A chyba uciekli.
O!
Są tam, Sajmoo.
Spokojnie.
Dobrze. <laughs> Widziałem to, jaki refleks.
<laughs> Bo ja mu przez przypadek zrobiłem fireball jumpa. Ja mu to zrobiłem, ja rzuciłem fireballa mu.
O kurde. Grubo.
<laughs> O, ale poleciał! Ale poleciał! <laughs> O gościu! Czemu to się tak pali?
Nie wiem. A gdzie oni mają bazę? Oni mają bazę od Ja wiem, gdzie oni mają bazę.
Właśnie... No, za grej.
Chodź.
Za grejami mają.
No tak, ja bym poleciał.
Dobra, ale sklaczowałem to byczki.
Lecą. Sajmoo.
Do nas?
Nie no, żartuję. Nie, nie ma ich. Nie lecą. Ja dalej mam tego.
Bo ja lecę tak jakby do nich.
Ja dalej mam...
Wiesz, o co chodzi.
Oko, Sajmoo, lecisz.
Lecę, lecę.
Kupić Forge'a? Czy... Nie no, chyba Forge'a.
Emerald? Tak, teraz forgę.
No.
Dobra, i sobie na seta zbieraj. Co ty na to?
No, powolutku, pomalutku. Dam radę. <gasps> Jaka super baza! Nie mogę. Jeszcze wodę wylali. Kupuję narzędzia, bo ja narzędzi nie mam od początku gry.
A. Co? Ty! Zrzucił mnie! Całą mapę przeszedłem i mnie zrzucił. <laughs> Nie, no nie mogę tego.
Naprawdę? A jest blisko nas? Jest blisko?
Przecież on mnie rzucił chyba u yellow? U green?
Dawaj, lecimy do nich, Sajmoo. Ja bym poleciał.
To zbuduj most od diaksów, to od diaksów do nich polecimy.
Dobra, tylko poczekaj, co ja chciałem. A dobra, już wiem, co ja chciałem. Ja mam jeszcze tego golema jak coś.
Dobra, ja z nim będę mieć klepę Minecraft, jak coś.
Ale wygrasz.
Postaram się. Z dwoma będę mieć klepę Minecraft.
Co ty na to? Ja lecę do nich.
Tak! I... Hitnął mnie! Leci do nas jak coś. Dwóch do nas leci. Ja zginęłem właśnie, nie? Ale dwóch do nas leci Namodur.
Fireball jump zrobiłem. Zrobiłem fireball jumpa.
Ej, a weź się wróć, please.
Dziękuję. Dziękuję, Sajmoo, dziękuję, naprawdę.
Ty, czy to będzie win w pierwszym odcinku z Namodurem?
No nie w pierwszym.
W sensie, w końcu, czy w końcu... Oh boy! Oh boy, dobra. Namodur,
<laughs> Wracać mam?
co robimy? No gdybyś się mógł wrócić.
Ale zwojdować? Nie mam ważnych rzeczy.
Wiesz co, odłóż wszystkie itemki po prostu.
No dobra, spoko.
A narzędzia i tak się zachowują, bo oni chyba są white'ów. Tak mi się wydaje przynajmniej.
No kurde, ty. Widziałem chyba jednego. Raz.
Ej, wiesz, że Namodur to wygramy przez ciebie?
A, wiem. Cieszę się.
Dobra, kurde, ja mam okno otwarte i mi wieje. <laughs> I mi trochę zimno, ale nieważne. Jest na diaksach jeden!
Poczekaj. Tylko zrobię tak.
Do Wojda! Jest u nas! Chyba leci, chce lecieć do nas.
Chcą, ta, owszem, we dwójkę.
Oni mają miliard gapów.
A mnie...
To jest właśnie słabe.
Poczekaj, zablokowałem się w klocku. Możesz mi rozkopać?
Dwóch tu lata i jest.
Ale ja się zablokowałem. O, dobra, już się...
Ty, mnie! Padłem, padłem. Bo jeden ma 14 HP, 15.
Dobra, ja jem refa. Sajmoo, weź, jedziesz. Nie no, znowu mnie zbugowało w klocku. Dobra, udało się.
Ty, oni tu bazę chcą se... Jednego chociaż do Wojda trzeba zrzucić.
Dobra, Sajmoo, jedziesz. Dobrze, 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 jedziesz. Może firebola bym kupił.
Fire, tak, proszę!
Dobra, Sajmoo, poczekaj. Tylko kupię.
O! Dobra, oni przeczytali twoje myśli i oni kupili. Dawaj! Namodur! Błagam ja ciebie!
Kurde, oboje żyją. Dalej tam na tej wieżyczce. Ich.
No nie, co ja zrobiłem?
Ty, a zaliczamy, mogę kupić tą wieżyczkę strażniczą?
To nie jest przecież blok. Trap!
Trap, trap, trap.
Jednego zabić trzeba! Jest!
Jest! Jest, Sajmoo!
Killerzy!
Wreszcie win z Namodurem.
Drugim killerem jestem!
Udało się.
Yeah.
Brawo!
Dzięki serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. A bo ich to TNT fireballe wysadziły!
No, wbijajcie widzowie do mnie na kanał.
Dobra, ja wychodzę. Zostawcie łapkę w górę za tą akcję. Koniecznie to po prostu było.
No.
Wiesz, przez co to było? Przez nowe słuchawki od SteelSeries.
Nie, nie wiem. No, chyba tak, Sajmoo, chyba tak.
No i to jeszcze w Wielkanoc nagrywaliśmy. To by na tyle, do zobaczenia. Jeśli chcecie jakieś inne minigierki, to teraz piszcie na czacie, bo jest premiera.
No.
Piszcie, piszcie. No więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
No, piszcie. Wbijajcie do mnie na kanał.
Dokładnie. Nara!